Jestem tak zaskoczony, że otrzymałem szansę powiedzenia paru słów, że uświadomiłem sobie, że jestem do tej wypowiedzi nieprzygotowany, więc wyłączam rozum i mówię od serca. Znaczy nie wyłączam rozumu do końca, ponieważ nie mógłbym formułować zdań, ale, ale będę mówił od serca. Ja chciałem w pewien sposób podsumować to wszystko, co tutaj się dzieje i powiedzieć o konkrecie i podzielić się z Państwem pewną obserwacją. Otóż my przekazujemy i mamy zamiar przekazywać do końca całą dobrą energię w stronę Pana, a tym samym, tak jak mówił pan premier, w stronę Polski. My mamy zamiar nie tylko walczyć, ale również powodować, żeby w tym kraju panował pokój i spokój. I powiem, że stała się rzecz bardzo ważna, ponieważ w momencie, kiedy pan premier wręczył panu, panie marszałku, szalik, przestało padać.